Chwilę temu pozdrawiałem Was nad Atlantyku, ze słonecznego Miami, przez ocean, a teraz, tydzień później, jestem w Sztolc Młodzieży w Ustce Polskiej i pozdrawiam Was nad trochę bardziej chłodnego Bałtyku. Ale słuchajcie, jest szansa. Jeśli byście chcieli jechać do słonecznego Miami, to jest okazja, dlatego że 6-7 marca, czyli już niedługo, odbywa się największy kongres dla Polonii w Stanach Zjednoczonych, który nazywa się Kongres 60 Milionów. I tam z jednej strony przybywają Polacy, którzy są Polonią w Stanach, która już się w jakiś sposób dorobiła i szuka alternatyw inwestycyjnych, a z drugiej strony Polaków, właścicieli polskich firm, którzy szukają kontaktów i kontraktów po tamtej stronie oceanu. Tam zresztą występował m.in. Rafał Brzoska i wielu świetnych, znanych przedsiębiorców polskich. I ja tam też będę w tym roku, bo będę prelegentem, także zapraszam Was serdecznie. Jeśli macie ochotę się spotkać, to 6-7 marca Kongres 60 Milionów. No i co jeszcze? Macie tutaj też kod zniżkowy, dzięki temu będziecie mogli taniej kupić bilety. Pozdrawiam i do zobaczenia.